Witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z najlepszych gier na Androida. W tym odcinku gra od EA Games, czyli Need for Speed Most Wanted. Powiem wam, że gra jest genialna, jeżeli chodzi o gameplay i również w przypadku grafiki nie odstaje od konkurencji w żadnym stopniu. Na początek omówię wam menu główne. Mamy tutaj najpierw pierwsza rzecz to mapa, na której mamy zaznaczone różne miejsca i procentowe przejście danego terenu. I jeżeli mamy jakikolwiek wyścig nieukończony, jako nie ukończyliśmy go na pierwszym miejscu, to wtedy również nie możemy zaliczyć danego miejsca na 100%. Ja sobie pozaliczyłem wszystko, co mogłem na 100%, ale odblokowały mi się kolejne wyścigi, więc muszę je przejść, aby mieć w danym miejscu dalej 100%. Kolejna rzecz to garaż. W garażu możemy obejrzeć samochody, które posiadamy i które możemy kupić. Mamy, że tak powiem, dwie opcje na obejrzenie ich, czyli takie po prostu przeglądanie sobie od prawej do lewej strony oraz taki widok właśnie przewijanej listy. Jest naprawdę sporo tych samochodów, jeszcze z czasem są odblokowywane nowe i tak dalej, i tak dalej. Możemy sobie podzielić auta na kategorie. All, SUV, Everyday, Muscle, Sports, GT i Exotic. Zależnie od kategorii pojawią się nam różne samochody. Na przykład taki oto SUV, czyli Hummer zwykły. No i tak, kolejna rzecz to szczegóły o kierowcy, czyli mamy tutaj wiadomość, ile punktów SP udało się nam zdobyć oraz inne takie typu osiągnięcia. Trzecia rzecz, no właściwie czwarta, czyli Most Wanted, czyli po prostu lista najlepszych kierowców. Jak widać, jesteśmy już na 10. miejscu, wszystkich jest 11. Trzecia rzecz to sklep, ale jako że nie mam włączonego internetu, to niestety nie zobaczymy, co jest w tym sklepie. Co jest ciekawe, we wcześniejszych wersjach nie mogłem uruchomić gry bez połączenia z internetem, a teraz już mogę, więc tu jest na pewno duży plus, bo mogę sobie zagrać w tą grę gdzie tylko zechcę. Kolejna rzecz to opcje. Mamy tutaj trzy takie główne zakładki, czyli Settings, Controls and Help. W Settings mamy możliwość zmiany kamery, możemy zmienić prędkościomierz.
Aby pokazywał nam kilometry na godzinę, a nie mile na godzinę, tak jak jest pierwotnie ustawione. Możemy zmienić ustawienia. Właściwie nie wiem, co to jest Heads Up Display, więc nie chcę wam źle powiedzieć, ale możemy to zmienić. Kolejna rzecz to Language. Niestety nie możemy ustawić języka polskiego, tu jest spory minus. Chociaż właściwie do tej gry nie jest to wymagane, więc można bez problemu grać po angielsku. No i mamy zakładkę audio, w której mamy muzykę i efekty dźwiękowe. Muzyka jest naprawdę fajna, akurat ja i tak nie mogę nagrywać muzyki wewnątrz urządzenia, więc byłyby straszne szumy i tak dalej, więc tego nie robię, ale naprawdę polecam sobie posłuchać, bo fajnie, naprawdę fajnie to wszystko brzmi. No i mamy oczywiście ostatnią funkcję, czyli exit, czyli najprościej w świecie mówiąc wyjście. Więc wybierzmy sobie teraz jakieś miejsce, na przykład to McLaren. No i wybierzmy sobie wyścig. Musimy ukończyć go jako pierwsi. Jest również dużo rodzajów wyścigów, nie tylko takie, że musimy po prostu wygrać, czyli wyprzedzić wszystkich, ale są również takie czasowe czy na prędkość. W sumie wygląda to podobnie jak w pierwszej wersji Need for Speed Most Wanted. No i tak. Pierwsze auto, jakie mamy odblokowane, to jest Dodge Challenger. Ja sobie już kupiłem BMW M3 Coupe. No i kolejne auta mam niestety zablokowane, więc sprawdźmy sobie to BMW, jeszcze go nie testowałem. A właściwie teraz go dopiero kupuję, bo wcześniej miałem je odblokowane, a teraz dopiero kupuję, bo właśnie tutaj z każdym wyścigiem odblokowuje się ciekawe auta. No i możemy sobie tutaj dodać jakąś modyfikację. Akurat w moim przypadku jest to tylko kolor. Jako że biały mi się dosyć podoba, więc postanowiłem na nim zostać. Mamy tutaj również... Możemy dodawać sobie tutaj na przykład jakieś ulepszenia. I to jest właściwie ciekawe bardzo. Ja sobie dodam może najlepsze nitro, jakie jest. I na przykład ten powerback. Zobaczymy, jak to wszystko będzie współgrało. No i zaczynamy, czyli jak widzicie, oprócz samego kupowania aut możemy również dodawać im ciekawe ulepszenia. To jest na pewno duży plus dla gry, że jest jakaś tam opcja tuningu, a nie jedynie sam gameplay. No i zobaczymy, jak nam pójdzie wyścig. W grze możemy sterować chyba na dwa sposoby. W każdym bądź razie domyślnie ustawiony jest sposób Właściwie nie wiem, jak się dokładnie nazywa to urządzenie w telefonie, więc nie chcę tutaj źle powiedzieć. Ale w każdym bądź razie jakby to powiedzieć, obracając telefon jakby lekko w lewo lub lekko w prawo, możemy sterować po prostu samochodem. Ale miałem teraz szczęście. No i widzicie, policja sprawiła, że mam teraz bardzo utrudniony wyścig. W ogóle widzicie lekkie lagi. Jest to spowodowane tym, że właśnie jest włączone nagrywanie. Właściwie działa to tak samo jak w przypadku komputera. No, jeżeli nie nagrywam, no to nie mam żadnych lagów. Ale jeżeli już ustawię sobie nagrywanie, no to jak widać po prostu czasami potrafi przylagować. Nie będę już zmieniał teraz ustawień grafiki, bo myślę, że jest to bez sensu. Ale nie wiem, czy w sumie się da. A nie jest to jakieś bardzo uciążliwe te lekkie przycinki. Skupmy się teraz na wygraniu wyścigu. Jeżeli przesunę palcem tak lekko do góry, to wtedy z prawego dolnego rogu zaczyna uciekać mi ta niebieska energia. Jest to najzwyczajniej w świecie mówiąc nitro, czyli turbo doładowanie, które przyspiesza nasz samochód. Mamy jeszcze po lewej stronie, jeżeli naciśniemy, możemy przyhamować, jako że w Need for Speedzie nie będę hamował, bo nie na tym to polega, to nie będę tego teraz pokazywał. I po prawej stronie, jeżeli się chyba przytrzyma, to jeszcze możemy zrobić coś w rodzaju driftu. Ach, widzę, że ta policja bardzo mnie nie lubi. Jest uciążliwe bardzo to pojedynkowanie się z policją, bo potrafią naprawdę obrócić już wygrany wyścig w przegrany, więc jest to naprawdę bardzo wkurzające, ale faktycznie w Need for Speedzie Most Wantedzie kojarzę, że tak samo to wyglądało, więc nie ma tutaj jakiegoś problemu z tym. Mamy też uszkodzenia samochodu, jak sami widzicie, jest to realistyczne, na przykład teraz zaczyna odpadać mi tylny zderzak. No ale wygraliśmy wyścig, trwał on 2 minuty, czyli całkiem krótko. Mamy pierwsze miejsce. No jak widzicie, dostaliśmy 11 tysięcy dolarów i przy okazji odblokowaliśmy aż 3, 4 osiągnięcia, 5 osiągnięć. Popatrzcie, 5 osiągnięć, za które dostaliśmy 25 tysięcy SP. No i teraz możemy sobie przejść do menu. Mamy, że osiągnęliśmy nowy rekord personalny, no i przechodzimy sobie już do menu. Odblokowaliśmy, jak sami widzicie, Land Rovera, Range Rovera Evo Q Coupe, czyli kolejny SUV. O, mamy tutaj też Porsche 911 Turbo 3.0, Alfa Romeo, czyli jak widzicie, no niby jeden wyścig, a aż 3 samochody odblokowane.
Teraz w garażu pojawią się nam zapewne nowe opcje, czyli możliwość zakupu tych samochodów, które odblokowaliśmy. Wydaje mi się, że gra jest naprawdę bardzo ciekawa. Jeżeli ktoś jest fanem wyścigów, no to na pewno się mu spodoba taka gra, taki gameplay. I czuć tutaj trochę takiego starego, dobrego Need for Speeda Most Wanteda. O, przypadkiem wyłączyłem. No generalnie moim zdaniem naprawdę gra jest warta polecenia. Dziękuję wam bardzo za obejrzenie i widzimy się w kolejnym odcinku.